Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witajcie! Jest godzina dziewiętnasta, wtorek. I taka informacja dzisiaj mnie nastała z rana, że z rana pojechał do mnie kombajn kosić, bo sytuacja tego wymagała. Trzy kombajny były puste, stoły, wolne w sensie. Ja byłem wstępnie umówiony na czwartek, w środę miałem, czyli jutro miałem wyjeżdżać na wieczór w tą porę, tak jak wyjeżdżam teraz. W czwartek z rana mieliśmy zacząć kosić, ale w piątek już się zaczęła pokazywać pogoda burzowa, osiem litrów wody miało spaść. Środa, e, środa taka przepadająca, już gdzieś tam zero przecinek sześć do, do półtorej milimetra nawet, różne pogody różnie pokazywały. Także dobra decyzja, że to dzisiaj ruszyło. Od rana e, prawie tam przed południem zaczęły kombajny kosić, znaczy jeden w sumie. No i już tam jakieś pierwsze wyniki znam. E, koszone jest pszenica i pszenżyto. Pszenica i pszenżyto niestety zostały zmasakrowane poprzez tornado, które przeszło u mnie. Gdzieś tam na filmach będzie pewnie widać, no kłosy są wymłócone, e, dwa pola leżą całkowicie plackiem z pszenicą, z pszenżytem leży około sześciu hektarów z dwunastu. Tak więc jest nieciekawie, ale z tego co wiem na chwilę obecną, to już coś tam te dwa samochody przyjechały na to i na to już się tam wypełniają, czyli jakoś to tam będzie. Kurde, nie przewidzi się. No pogoda z-, całkowicie mnie zaskoczyła, że coś takiego się wydarzyło. Nieubezpieczone było i tego typu rzeczy. No ale nic, w tym roku nie poddajemy się, działamy dalej. Rzepaku będzie trochę więcej, pszenicy na, na dobrych stanowiskach. Wszystko będzie zrobione jak książka pisze, będziecie zresztą mogli to obserwować. Ja jeszcze wrzucę poglądowy film, jak tam sobie Kuba radzi i widzimy się jutro już na pełnometrażowym filmie z tych żniw.
Siemano. Żniw ciąg dalszy. Kontynuujemy żniwa. Grzesia nie ma, więc ja muszę pilnować tego wszystkiego. Dzisiaj mamy wtorek, co prawda święto, no ale jak to żniwa?
Więc tutaj chłopaki już się spinają. Przyjechali, mamy godzinę dwunastą trzydzieści bodajże. Eee, I cóż, działamy. Jesteśmy już u Grześka na największym polu, jakie tylko posiada. Eee, tutaj co był kiedyś owies. Eee, tutaj chłopaki muszą się rozkładać po przeciwnej stronie z tego względu, że no nie ma jak, nie ma gdzie, nie ma miejsca. No tutaj wbiliśmy się do, do, do sąsiada na, naprzeciwka, na, na ściernisko. Przejedziemy teraz przez drogę i wbijamy się tutaj w pszenżyto. Tam kierowca czeka z przeładowczą. Tutaj potężny ciapek sunie. I co? I działamy dalej. Z tamtego kawałka, co była pszenica, e, dało e, cztery tony sześćset. Także nie jest źle.